Cześć, witam Cię serdecznie na moim kanale. Dzisiejszy filmik będzie miał charakter refleksyjny. Zadam Ci parę pytań, które chciałabym, żebyś sam spróbował sobie zadać i spróbował sam sobie na nie odpowiedzieć. Ale jednocześnie, kiedy będę do Ciebie mówić, tuż obok mnie będą się pojawiać miniaturki moich starszych filmików. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli uważasz, że mój kanał ma jakąkolwiek wartość, że cokolwiek wnosi i chciałbyś, żeby odniósł choć minimalny sukces, aby troszeczkę więcej Polaków mogło usłyszeć takiej narracji jak moja, to bardzo chciałabym Ciebie prosić o pomoc w rozwoju tego kanału. Bez Twojej pomocy może mi się to nie udać, ponieważ muszę Ci powiedzieć, że YouTube proponuje bardzo, bardzo nielicznym osobom moje filmiki. Przeważnie moje nowe filmiki są proponowane tylko przez jedną dobę, dwie doby i to są naprawdę małe ilości. Często w ciągu doby YouTube zaproponuje mój filmik setce lub dwustu osobom, z czego oczywiście tylko część w to wejdzie. Czyli tak naprawdę bardzo, bardzo mało kto w ogóle słyszał o moim kanale, w ogóle miał możliwość podjąć taką decyzję świadomą, czy chce w to wejść, czy nie chce w to wejść. Weganizm często kojarzony jest z głupotami, niestety, dlatego bardzo Cię proszę o pomoc w promocji, w rozwoju mojego kanału. Właśnie z tego powodu przedstawiam tutaj obok miniaturki moich starszych filmików, bo być może są filmiki, których jeszcze nie oglądałeś, być może niektóre tematy Ciebie zainteresują i bardzo mi pomożesz, jeżeli po obejrzeniu tego filmiku wejdziesz w kolejny filmik z mojego kanału. Oczywiście subskrypcje, lajki i komentarze jak najbardziej też pomagają, ale nade wszystko oglądanie filmików do końca. Przede wszystkim to jest informacja dla YouTube'a, że jest to kanał wart polecania, proponowania innym. Okej, a teraz zacznijmy dzisiejszy temat, trudny temat życia po śmierci, na temat jak próbujemy siebie pocieszać i omamiać czasem złudnymi nadziejami, a zrywamy kontakt z tym, co może być naprawdę istotne i być może naprawdę pomocne po przejściu przez linię śmierci. Skąd w ogóle przyszedł mi do głowy taki pomysł? Otóż yy, dwa dni temu pocieszałam znajomą, pocieszałam znajomą, której siostra, bliska siostra, z którą jest bardzo zżyta, jest bardzo ciężko chora, przebywa w szpitalu i czeka na przeszczep płuc. Sprawa jest poważna, oczywiście czeka na przeszczep, być może się nie doczeka, bo dawców jest niewielu, mało kto myśli o tym, żeby ratować innych, każdy raczej myśli o sobie, dlatego no, szanse są małe. No i niestety Trzeba się liczyć z prawdopodobieństwem śmierci. Próbowałam pocieszyć tę znajomą. Jest to poczciwa osoba, dająca się naprawdę lubić, naprawdę na swój sposób wartościowa. Jest katoliczką, bardzo zaangażowaną w kwestie wiary. Jej siostra, ta umierająca siostra, także jest katoliczką. Myślę, że również dla niej wiara jest istotna. I muszę wam powiedzieć, że próbując pocieszyć tę moją znajomą, wiedząc, że no uczciwie rzecz biorąc, no istnieje ryzyko śmierci, istnieje ryzyko, że nie znajdzie się dawca. Próbowałam wejść na ten temat wiary, bo zdaję sobie sprawę, że w obliczu śmierci pozostaje nam tylko wiara. I co mnie uderzyło, to że one obie tak rzekomo głęboko wierzące, tak zaangażowane, zaangażowane religijnie osoby, mimo wszystko unikają jak ognia tematu śmierci, że tam nawet w ogóle to się nie pojawiło. Nie pojawiła się próba tego typu pocieszenia, że przecież masz wiarę, że przecież życie się nie kończy na tym momencie. Unikają, odgrywają teatrzyk, że jest wszystko dobrze, że będzie dobrze. Unikają tej najważniejszej rozmowy. I pomimo, że ja, próbując pocieszać znajomą, zeszłam na ten temat, że przecież śmierć to nie koniec, to jednak muszę wam powiedzieć, że czułam się nie do końca uczciwie. Czułam, że, że próbuję tylko pocieszać tą znajomą, że nie mogę z takim pełnym przekonaniem i czystym sumieniem powiedzieć, że będzie dobrze. Bo szczerze mówiąc, w głębi wątpię, że będzie dobrze, jeżeli ktoś tylko opiera się na swojej wierze, a nie zadbał o to, co najważniejsze. Najważniejsze i naszą największą nadzieją na to, że być może spotka nas dobry los po śmierci, jest to przekonanie, że nikogo nie skrzywdziłeś, a być może, że uratowałeś wiele żyć, co jest tak naprawdę takie proste. Nikt nie wie na pewno, co czeka nas po drugiej stronie. Osoby, które twierdzą, że one wiedzą, bo, bo u nich w książce, w ich świętej książce jest coś tam napisane, po prostu kłamią, bezczelnie kłamią, prosto w oczy. Kłamią, ponieważ chcą, nie chcą wyrywać się ze zbiorowej halucynacji. Jeden drugiego będzie wspierał, wspierał w tym przekonaniu, że jest tak, a nie inaczej, że tylko oni wiedzą, znają prawdę. Będą się nawzajem wspierać, utwierdzać, bo boją się tak naprawdę stawić czoła.
I to wychodzi właśnie w takich momentach, w momentach, kiedy ktoś naprawdę znalazł się na łożu śmierci. Wtedy naprawdę widać, czy on, czy on faktycznie wierzy, czy wewnątrz wie, że to jest wszystko jest ściema, że oszukiwał sam siebie. Przykładowo, jedna z osób regularnie komentujących na moim kanale, zwłaszcza pod tymi filmikami dotyczącymi religii, jest świadkiem Jehowy i ona wybrała sobie wierzyć w to na przykład, i bardzo się przy tym upieram, mieliśmy już dyskusję na ten temat, że, że na przykład pięcioksiąg, czyli pierwsze pięć ksiąg Biblii, Pisma Świętego napisał Mojżesz. Pomimo, że wiemy, że na pewno nie mógł tego napisać Mojżesz. Pomimo, że te, te księgi zostały spisane mniej więcej pięćset lat później niż te czasy, w których Mojżesz mógł potencjalnie żyć, jeżeli w ogóle to jest postać autentyczną, bo, autentyczna, bo to jest powiedzmy dyskutowane, czy to jest w ogóle postać autentyczna, czy postać fikcyjna, tu można dyskutować, to nie jest pewne, ale to, że na pewno nie mógł on napisać tych pierwszych pięciu ksiąg Biblii, no jest pewne. To każdy biblista to twierdzi, nie ma wątpliwości, powstały pięćset, mniej więcej pięćset lat po, później niż czasy, w których Mojżesz żył. A mimo to osoba, żeby, po to, żeby się utwierdzać w swojej halucynacji, uparcie trzyma się kurczowo, kurczowo jakiegoś twierdzenia, bo tak jej powiedzieli i ona, ona się boi. Boi się dopuścić myśli, że a może być inaczej, bo posypie jej się, cały ten świat jej się posypie. I osoba ta nie boi się jeść mięsa. Podczas gdy ja, tak jak mówię, nie byłam w stanie z czystym sumieniem, z poczuciem, że nie kłamię, pocieszać swojej poczciwej przyjaciółki, mówić, że na pewno będzie dobrze, bo nie mam pewności, że przyczynianie się do śmierci miliardów, bilionów dusz pozostanie bez żadnego echa, bez, bez żadnej kary, bez żadnej sprawiedliwości. Myślicie, że to, że ja jestem weganką, to ja już się czuję wolna od powiedzmy takiego zagrożenia karą za to, co robiłam wcześniej? Myślicie, że jestem taka pewna, że mi będzie wszystko wybaczone, to co było wcześniej? Nie, nie mam takiej pewności. Liczę się z tym, że wszystko, co zrobiłam wcześniej, co zrobię później, że za wszystko będę musiała odpowiedzieć. I mnie także spotka bardzo surowa kara za to, ilekroć wzięłam do ust czyjeś ciało, ilekroć ukradłam czyjeś życie. I nie ma to prawdopodobnie żadnego znaczenia, czy zrobiłam to świadomie, czy nieświadomie. Nie mam takiej pewności. I nie ma to dla mnie żadnego znaczenia, ponieważ uważam, że zasługuję na surową karę za to, co wcześniej robiłam. I zwracam się sama często do dusz tych zwierząt, które wcześniej skrzywdziłam, że jeżeli chcą, mają prawo mnie zadziobać, zaatakować i wymierzyć sprawiedliwość. Mają takie prawo. Ale jeżeli zechcą docenić to, że się zmieniłam i że jest mi strasznie przykro, to mogą mi wybaczyć. Ale jednocześnie też nie wiem, czy, czy to, że nawet one mi wybaczą, czy to mnie zwalnia ze sprawiedliwości, ponieważ jeżeli zobaczymy, jak świat jest stworzony, i tu jest myśl Boga. Myśl Boga jest w prawach rządzących światem, w tych pierwotnych prawach. Nawet nie w prawach rządzących przyrodą, tą naszą ziemską przyrodą, ale w tych uniwersalnych prawach rządzących wszechświatem. Między innymi prawo konserwacji y, informacji. Każdą informację jesteśmy w stanie odtworzyć miliardy lat później. Żadne wydarzenie nie przepadnie, najmniejsze. Każdy kurczaczek, który został zjedzony tysiące lat temu, jest zapisany. I to wiemy, to wiemy, jeżeli ktoś się interesuje fizyką. Żadna informacja nie ginie. A dlaczego? Dlaczego każda informacja jest tak cenna, że żadna nie może przepaść? Nie sądzisz, że to jest bardzo pokrewne idei sprawiedliwości? Więc nie wiem, ja nie mogę nikomu obiecać i zagwarantować, że przebaczenie istnieje, bo wiemy, że informacja o każdym zdarzeniu będzie przechowywana do końca świata. Już dzisiaj naukowcy są w stanie cofnąć się w czasie o miliardy lat do początku istnienia wszechświata, ponieważ właśnie ze względu na te prawa rządzące wszechświatem, to na pewno stworzył Bóg. Bo na ile maczał swoje palce w tym, co się w tej chwili dzieje, to ja tutaj mam poważne wątpliwości. Okej, to jest jedno. Jest drugie prawo akcji i reakcji. Jest to prawo fizyki. Więc konsekwencje istnieją, niezależnie od tego, czy popełniamy czyny świadomie, czy nie. I dlatego pomimo, że tamta znajoma jest osobą, jak powiedziałam, poczciwą, po ludzku dobrą, serdeczną, wartościową, nie mogę tak, wiedząc, że nie oszukuję jej, powiedzieć, że śmierć jest dla niej bezpieczna albo że dla jej siostry jest to bezpieczne, że nie poniosą konsekwencji tego, że niestety nadal wciąż spożywają mięso i, i nawet, nawet nie zdają sobie sprawy, że to jest złe. To, że nie zdają sobie sprawy, no nie mogę im zagwarantować tego, że uwalnia je od kary. Ale powracając do osób, które powołują się na święte książki, czy to w jakiś sposób uwolni je od odpowiedzialności? Czy to uwalnia je też od lęku przed śmiercią?
Czym jest w ogóle zjawisko lęku? Freud bardzo ciekawie o tym mówił, że lęk bardzo ściśle wiąże się z samotnością i ze związanym popędem płciowym. Trzymasz go przy sobie, jesteś wyizolowany, to jest lęk. Im bardziej jesteś wyizolowany, im bardziej jesteś samotny, tym bardziej zapadasz się w stany lękowe. Jeżeli wychodzisz do ludzi, jeżeli masz silne relacje, jeżeli jest bliskość, nie ma lęku. I na tym polega całe to zjawisko mm, zbiorowej hipnozy, zbiorowej halucynacji w religiach. Jedni drugich nawzajem uwalniają od lęku przed śmiercią. Poklepują się nawzajem, spotykają się na pogrzebach, na stypach, poklepią się. No, był to wspaniały człowiek, na pewno Bóg przyjął go do grona tam swoich, nie wiem, tam yy, pocieszają matki, które straciły swoje dzieci. Na pewno Bóg na pewno kocha dzieci, na pewno dołączyła do grona aniołków. Ksiądz pokropi kropidełkiem. Co mamy? Zbiorową halucynację, bliskość. Kreujemy bliskość po to, żeby uwolnić się od lęku przed śmiercią. Tylko że to wszystko to są pozory. To są pozory i często ludzie w ogóle nie wychodzą poza te pozory i w ogóle nigdy w życiu tkwią w tej halucynacji. Czy w ogóle nie uderzyło cię to? Czy w ogóle ciebie nigdy nie zastanowiło na przykład to, dlaczego w Polsce katolicy wszyscy się nawzajem popierają, tak, tak, na pewno, Jezus, Jezus, Maryja, Maryja nam pomoże, Maryja po nas przyjdzie, zdrowaś Mario, prawda, i Maryja, modlimy się, żeby nas uratowała tam teraz i w godzinie śmierci naszej, prawda? Wszyscy wierzymy w Maryję, znaczy, no, no ja, ja mam do tego już przepotężny dystans, ale no mnóstwo Polaków się zanurza w tej halucynacji, że Maryja, Królowa Polski nam pomoże, tak? I to jest wzajemna halucynacja. Zobaczcie, jak łatwo Polakom jest się naśmiewać z islamu. Powszechną, powszechnie określa się Mahometa jako pedofil. Powszechnie uważa się, że islam został stworzony na takiej zasadzie, że staremu pierdzielowi po czterdziestce zachciało się ciała dziecka, małej, ślicznej dziewczynki i dlatego dobudował całą tą historyjkę, że to Bóg mu nakazał, miał objawienie od Boga i Bóg kazał, że tak będzie najlepsze, po to, żeby uzasadnić swój niecny czyn. Tak postrzegamy islam. A dlaczego równie krytycznie nie podchodzimy do naszych lokalnych wierzeń? Przecież Mojżesz, czy on naprawdę był lepszy od Mahometa? Przecież osoby, które analizują jego osobowość, twierdzą, że to jest psychopatyczny morderca, Że w ogóle trzeba go usytuować obok Hitlera, w niczym nie był lepszy, to taki sam typ. Czyli wiara, że Bóg się objawił Mojżeszowi, że działał przez Mojżesza, to tak samo jakby mówić, że działał przez Hitlera i że równie dobrze to Niemcy były tym narodem wybranym i miały prawo, yy, prawo mordować nas Polaków. To, to, to jest mniej więcej ten sam poziom yy, naiwności. Ja jeszcze do tematu Mojżesza wrócę w odrębnym filmiku. Ale właśnie to wszystko, co szczątkowo i tak do ciebie dociera, bo idziesz do kościoła, słuchasz fragmentów Biblii i siłą rzeczy twój mózg to analizuje i czuje, kurczę, tu jest nonsens, to jest bez sensu, to jest sprzeczne z prawdą. I tak naprawdę wiesz, że to jest bujda. I potem stajesz na łożu śmierci i co? I zostajesz, że tak powiem, z ręką w nocniku, bo wiesz, że to wszystko to była... To było słabe, to było samo oszukiwanie się, a teraz naprawdę, naprawdę masz przekroczyć śmierć i, i z czym, z czym idziesz? Co masz? Co jest warta wiara? Czy wiara, wiara sama w sobie jest jakąś wartością, jeżeli tak naprawdę przyczyniałeś się do szerzenia piekła na tej ziemi? A teraz y, zerkniemy wspólnie y, do fragmentu, do Biblii. Przeczytam ci fragment.
I tu oczywiście robi się ciekawie, ponieważ Biblia jest o wiele dziwniejsza niż myślisz, ale ponieważ wiem, że większość ludzi nie lubi długich filmików, dlatego znów pozwalam sobie podzielić ten filmik na dwie części i z ciągiem dalszym wracam wkrótce. Do zobaczenia następnym razem.